Hej, cześć kochani, witam Was w kolejnym filmie na tym kanale, a dzisiaj zrobimy sobie kolejną aktualizację stajni. Dajcie znać, czy się cieszycie, bo wiem, że dawno nie było. Zaczniemy sobie standardowo od mojej siodlarni, mianowicie tam z tyłu jest tylko to takie przebranko, na razie nie wisi żadna derka. Tutaj mam rzeczy ze współpracy oraz jakieś wygrane w zawodach, także Wam pokażę. Tutaj mamy przede wszystkim kantarek od Hobby Horse Sasha Shop, także on sobie tam wisi na honorowym miejscu i czasami go ubieram sobie na treningi. Możecie zobaczyć, że jest w ogóle mega fajny i ma regulację u góry oraz pod chrapkami, pod dolną wargą, także mega spoko i do niego są takie wodze właśnie w kolorze pomarańczowym, więc często go zabierałam ze sobą na Halloween. Tutaj mamy jakiś halterek, ten jest chyba od nawet manufaktury, który wygrałam w zawodach. I tutaj mam jeszcze, wydaje mi się, że to też jest kordeo od Harków, od Oli Harków, także i tu są rzeczy, które wygrałam w zawodach i one sobie właśnie tam wiszą. Tutaj mam drobiazgi, są tu nauszniki Silverka, jego jedyne w tym momencie nauszniki, w których czasami mi się zdarzy pojechać. Tutaj mam śliczny naczółek od Zosi, który dostałam, naklejeczki. Tutaj są kokardki również od Saszy, na razie ich nie założyłam, bo będę przebierać na zawody szerylkę albo wanilkę, jeszcze zobaczymy. Tutaj mam też również ślinianki i taką koronę diademik. Tutaj mam schowane jakieś wizytówki. Tutaj są diamenciki, których jeszcze nie wykorzystałam, ale mam je tutaj pod ręką, żeby po prostu przykleić, jak mi braknie do jakiegoś naczółka. Mamy tutaj ciasteczko również od Saszy. Mamy halloweenowe takie nauszniki również Silverka. Tutaj mamy naczółek też, który wygrałam w zawodach, więc go sobie przerzucimy tutaj do tego drugiego naczółka. Tu mamy futerko do ogłowia, które ściągnęłam. Ono jest tak fajnie na rzep zapinane, więc mogę je sobie odpinać i przypinać. Tutaj jest kordeo z naszych pierwszych zawodów unicornów, chyba Unicorn Cup się nazywały. I oczywiście mam je dalej na pamiątkę, jest już trochę zużyte, ale jest w dalszym ciągu tutaj ze mną na honorowym miejscu. Tu jest jeszcze jakiś długopis i inne takie pierdółki. I również bacik od Saszy taki o, żeby był też pod ręką. Także to jest dolna półeczka. Tutaj z tyłu mamy karty koni, także dokumenciki tu z boku. Tutaj w tym pudełku również mamy kantarek, który dostałam w prezencie. Resztę rzeczy typu charms już sobie poprzywieszałam, a kantarek sobie siedzi w tym pudełku, bo jest mega, mega ładny. I sobie go damy tutaj na paszporty, bo fajnie się wpasowywuje. Teraz sobie przejdziemy z boczku do wieszaków. Tam z tyłu jest kantar Silverka. Jest ładnie nawet podpisany. Tutaj mamy kordeo od Saszy, takie w kolorach niebieskich. I tutaj jest, o, po kolei, napierśnik wraz z wytokiem Silverka.
Na razie zdjęłam, bo nie ma założonego ogłowia. I tutaj jest ogłowie tymczasowo wanilki, ale ono prawdopodobnie pójdzie na sprzedaż, więc jakby ktoś chciał, takie ogłowie munsztukowe jest wystawione na moim Vinted, Kehety Dark Unicorn przez 2N na końcu i on tutaj ma właśnie taki tęczowy munsztuk. Tu z boku też są jakieś dokumenty odnośnie zawodów i tutaj mamy dwa takie napierśniki ze skrzydłami. Tamte są dla Szerylki, a tutaj jedne mam na sprzedaż, więc również jakby ktoś chciał, to jest opcja kupna. Tutaj mam stację do pakowania akcesoriów. Tutaj mam wszystkie akcesoria, które aktualnie mam zrobione na sprzedaż. I tutaj są również charmsiki przed dostawą, także jest ich trochę mniej, ale jakby ktoś chciał, to śmiało również na moim Vinted można zamawiać. Dobra, i teraz przechodzimy do ciekawszej części, czyli oczywiście koniki. Zaczniemy sobie od prawej strony. Także tutaj mamy flotki z zawodów powieszone i tutaj z tyłu są jakieś medale takie o nie za ładne, dlatego wiszą z tyłu. Tutaj mamy konika na sprzedaż numer 1, jest to taki realistyk. I oczywiście wszystkie możecie znaleźć na Vinted lub na OLX-ie. Także to jest konik na sprzedaż numer 1, dlatego on stoi tutaj z boku, a nie z tyłu w stajni. Tutaj mamy Szerylkę, która jest na emeryturze chwilowej, ponieważ mam właśnie wanilkę, nowego ujeżdżeniowca i rozważam jej sprzedaż, tylko musi ona przejść renowację, bo jak widzicie jest już w średnim stanie, jest mocno używana. Także muszę ją odnowić i później poleci prawdopodobnie na sprzedaż, więc już wstępnie zbieram chętnych na nią. Tutaj mamy oczywiście mojego w tym momencie ukochanego konika wanilkę, która ma zrobione koreczki, taki piękny już na zawody z różowymi kokardkami na razie. I ma założone ogłowie silverka, dlatego ma niebieskie charmsy. No ale na razie nie zrobiłam takiego ogłowia, które by mi się na tyle podobało, żeby u mnie zostało, więc jeździ w tym silverowym. I właśnie ostatnio byłam na treningu, dlatego jeszcze ma je na sobie. I ma również dereczkę z moim logo. Także tak to wygląda. I tutaj oczywiście Silverito z kokardkami od Saszy i w halterku również od Saszy. Tutaj też są charmsiki, także do niego w ogóle mega ładnie pasuje ten niebieski. Więc jestem zadowolona. Tutaj z tyłu są nasze flotki z zawodów. Mamy tutaj różową, niebieską i tutaj za tym konikiem na sprzedaż jest fioletowa. Także gdy nie ma tych koni na sprzedaż, mega estetycznie to wygląda. Zapytacie się pewnie, co z Arabkiem. Arabek jest w innym pomieszczeniu, tam gdzie tworzę akcesoria, ponieważ on służy mi za model do tworzenia akcesoriów i chwilowo go nie ma w stajni, także właśnie wypożyczyłam go sobie do tworzenia akcesoriów dla Was. Tak więc podstawowa stawka moich koni wygląda tak, ta trójeczka.
A teraz przejdziemy do większej ilości koni na sprzedaż. Może przejdziemy sobie teraz do kruszynki. Ona still jest na sprzedaż, nadal nikt jej nie kupił, także ponawiam ogłoszenie. Dalej jest dostępna taka oto kruszynka, jak ją inne osóbki ochrzciły. Jest to właśnie rudzielec z jabłuszkami, także jeśli ktoś ją chce, jeśli ktoś pragnie, to zapraszam do jej kupna. Nadal dziewczyna jest dostępna. Tutaj mamy takiego uroczego mikruska, również ze szklanymi oczkami. Jest to taki uroczy kucyś zarośnięty i tutaj ma wygolone takie serduszko, także mega cute wygląda i on również jest na sprzedaż. One w ogóle są z kijkami już, tylko tutaj muszę jeszcze dokleić trochę taśmy i będzie perfekta. I tu jest moje najnowsze bubu, najnowsze dzieciątko, taki oto realistyk. Od dawna już chciałam takiego uszyć właśnie dereszowatego konika z rybimi oczkami, z lekką tutaj talantowatością, ale no niestety okazał się za mały na mnie, także leci na sprzedaż. Tutaj ma zrobione odmianki, mogę mu dodać różowy lekko pysia. Jest wycieniowany akrylami, więc to się nic nie zmarze. No i ma w tym momencie zrobioną taką oto fryzurkę. Tutaj ma koreczki z kokardkami i te kokardki tutaj do niego gratis do nowego domku. Jak widzicie, tutaj też ma lekkie takie cienie białe, no i realistyczne chrapki, szklane oczka. No i jest wielkości A4, taki standardowa A4 myślę. I tutaj ma otwór na kijek. Do nowego domku również mogę dodać gratis kijek, jeśli by ktoś chciał. Także jego nazwa to DUS Jupiter Ghost Nebula. Jego nazwa właśnie pochodzi od mgławicy, która znajduje się w naszej galaktyce i uważam, że całkiem słodko do niego pasuje. W skrócie albo Ghosty, albo Duszek. Więc jeśli ktoś chciałby duszka, imię oczywiście można zmienić, tylko przedrostek prosiłabym, żeby został, no to śmiało, również to jest najnowszy konik, którego uszyłam i jest na sprzedaż. I on, jako że nie ma kijka, no to spoczywa sobie na razie na skrzynce ze szczotkami, którą również sobie można kupić. Również jest wystawiona już na moim Vinted. Więc tak wyglądają wszystkie konie. A teraz przejdziemy sobie jeszcze do takiego szybkiego przeglądu akcesoriów. Mianowicie chciałabym Wam pokazać nowości z druku 3D. Tutaj mamy standardowe hakamore, ale tutaj mamy nowiutkie, świeżutkie czanki. Również hakamore, tym razem z takim uroczym serduszkiem w środku i trochę takie inaczej wygięte, także tak wygląda nowość. Tutaj mamy również inne, takie jak wielokrążek na przykład. Tutaj gdzieś, o, jest munsztuk, jest nawet ten tęczowy, który ja użyłam do tworzenia ogłowia. Tutaj mamy flowerki. Mamy również taką podstawkę na telefon w kształcie kotka. Mamy breloczki z napisem I love hobby horse oraz, o, okucia do kantarka.
Mamy też takie breloczki z konikiem, również dostępne we wszystkich kolorach. Dodatkowo mam tutaj jeszcze kilka mi zostało wędzideł na sprzedaż, tych takich realistycznych. Albo te okrągłe, albo oliwkowe ze śliniankami. Tak wygląda najnowszy wzór w tym kolorze Aurora i ja jestem totalnie zakochana i uważam, że wygląda obłędnie i mega ładnie, świetnie wręcz. Tutaj mamy jeszcze na przykład w tym kolorze czanki do kantarka, okucia. A tu jest na przykład taki fidget toy kotek, który się rusza na wszystkie stronki i sobie tak merda. Jeśli chodzi o inne akcesoria, no to one się praktycznie cały czas zmieniają. Jeszcze tutaj mam inne flotki, żeby Wam tak pokazać. Także musicie na bieżąco obczajać sobie mojego Vinted. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia, cześć i pa pa w kolejnych filmach.